Witam. Dziś na koniec roku chciałem zrobić małe podsumowanie dwa tysiące dwudziestego drugiego i przedstawić kryptowaluty, w które osobiście będę inwestował w przyszłym roku. Na wstępie powiem, że ten rok był dosyć trudny dla rynku kryptowalut. Brutalna inflacja, upadek Luny, bankructwo giełdy F T X. Wszystko to sprawiło, że na koniec roku odnotowujemy wszechobecną czerwień. I w przeciwieństwie do innych ludzi na YouTube czy TikToku nie będę was przekonywał, że w przyszłym roku odnotujemy masywny bull run, bo tak raczej nie będzie. Prognozy dla gospodarki Stanów Zjednoczonych na przyszły rok nie są zbyt kolorowe. Recesja w przyszłym roku najprawdopodobniej będzie się pogłębiać. Rosną ataki na Tether oraz na giełdę Binance. Na rynku panuje ekstremalny strach. I tak jak Elon Musk przewiduje unormalizowanie sytuacji rynkowej dopiero w połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, z nielicznych artykułów możemy wywnioskować, że to właśnie dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie kolejnym bullrunem. A dla wszystkich, którzy obawiają się, że kryptowaluty i Bitcoin jest skończony, przypominam tylko, że do tej pory Bitcoina uważano za skończonego już czterysta sześćdziesiąt siedem razy. Ale do rzeczy, kryptowaluty, w które będę inwestował w przyszłym roku. Numer jeden to X R P, które po ewentualnym zwycięstwie z S E C może być jedyną kryptowalutą, która zanotuje jakiekolwiek wzrosty w przyszłym roku. Następnie to jest H B A R, Algorand, X L M, Quant, VeChain, X D C. To tylko kilka z coinów, które wydają mi się ciekawe. O każdym z nich postaram się zrobić osobny materiał w przyszłym roku. Na koniec chciałem podziękować osobie, która przysłała mi trzydzieści X R P. Pierwszy raz dostałem jakiegoś donata, więc dziękuję bardzo. Dziękuję również wszystkim za subskrybowanie kanału, lajki i komentarze. Szczęśliwego nowego roku.